Kochani, to znowu ja. Pytacie o wycofywanie ramek, więc za chwilę zaczynamy układania gniazd. Mamy tutaj ramkę, kochani, z pierzgą i tutaj chyba najczęściej i najtrudniej jest nam wymienić właśnie ramkę czarną, gdzie jest pierzga. A więc od razu lecę Wam tutaj z pomysłem, jakim jest to, że pierzga to jest, kochani, zbawienność u Was na pasiece. Nie martwicie się, że macie czarną ramkę z pierzgą, cieszycie się, że macie pierzgę. Ze względu na to, że właśnie weszliśmy w okres, kiedy to jest najcenniejszy produkt, jaki możemy mieć, czyli różnorodna pierzga, wiosenna, letnia, wczesnoletnia. Jakąkolwiek pierzgę macie, ładujecie w bardzo dużych ilościach w tym momencie do gniazda, bo właśnie teraz wychowywujemy najcenniejsze pokolenie, czyli pokolenie, które musi być porządnie wypasione w ciałko białkowo-tłuszczowe, aby wychowało Wam porządne pokolenie zimowe. To właśnie teraz te larwy, które będą wychowywane, będą wychowywać zimowe pokolenie, więc one muszą być już bogate, grubaśne, puszyste. Kochani, jakbyście to nie zwali, zdrowiusieńkie i upasione, bo to jest właśnie taka potrzebna nam pszczoła. Kochani, co możemy z pierzgą zrobić? Takie pierzgi, taką pierzgę, chyba to będzie poprawna wymowa, taką pierzgę wkładamy w środek gniazda, tam gdzie mamy czerw otwarty, czyli tam powinno być największe zużycie pierzgi w tym momencie. Czarne rameczki, takie, które macie, wsadzamy pomiędzy czerw otwarty. Wtedy właśnie to młoda pszczoła będzie karmiona, matka będzie zaczerwiać tą ramkę, a później taką rameczkę wycofujemy do miodni, czyli nad kratę odgrodową. Tam nam się pokolenie wygryza i możemy wycofać sobie spokojnie tą rameczkę, a później już jej nie używać, czyli przetopić. Jeżeli by się zdarzyło tak, że pierzga Wam zostanie pomimo wszystko w ramkach, pszczoły nie będą chciały w tym momencie Wam zanadto wycofywać tej pierzgi, zużywać tej pierzgi, pamiętajcie, to nie zginie. To jest drogocenny towar, który wczesną wiosną wkładamy zaraz blisko kłębu i możemy w ten sposób wycofać. Wtedy znowu jest spożytkowana ta pierzga na pierwsze pokolenie wiosenne. Przepraszam, pić mi się chce, jak nie wiem, jestem na pasiece, bardzo gorąco. Aż tutaj łapię oddech. <laughs> Wtedy na wiosnę, kochani, wycofujecie, wkładacie tam blisko kłębu, ona jest zaczerwiona i znowu wyciągacie nad kratę zaczerwioną rameczkę i po pierwszym miodobraniu wycofujecie. Pomysłów jest bardzo dużo, to jest jeden z nich. Ja tutaj takie cenne ramki z pierzgą, kochani, odzyskuję. Teraz właśnie będę układać gniazda i ja się wcale nie martwię, że mam czarną ramkę. Dla mnie to nie jest ujma, że mam czarną ramkę na pasiece pełną pierzgi. Dla mnie to jest po prostu ha, ha, ha i tak się cieszę, a wszyscy, którzy będą chcieli mnie krytykować, że takich ramek się nie trzyma w ulu, owszem, nie trzyma się, kochani, jak są puste, ale jak jest pierzga, to po prostu mam to w nosie. Przepraszam za sformułowanie.
Takie rameczki, kochani, u mnie będą wkładane pomiędzy czerw przy układaniu gniazda. Jeżeli będzie zanadto, za dużo tej pierzgi, o tej porze roku nie ma za dużo, jest już pustynia, coraz mniej kwiatów kwitnie. To w sumie zależy też od, wiecie, miejsca, gdzie jesteście, bo u Was może są jakieś gryki, poplony, jakieś pyłkodajne rośliny, które po prostu są znoszone na wszystkie strony do ula. To cieszcie się, odzyskujcie tą pierzgę na wczesne, wiosenne rozbuchanie rodzin. Kochani, wkładamy pierzgę, w dużych ilościach pierzga. Chcecie mieć silne, zdrowe rodziny na wiosnę? Pierzga i pokarm. Jeżeli macie pierzgę, pokarm i ciepło, kochani, macie wszystko. Więc jeżeli macie tylko pierzgę w ciemnych ramkach, będę jak mantrę powtarzać to, cieszcie się, cieszcie się i wkładamy. Im więcej w tym momencie pierzgi w ulu, tym wasze pszczoły będą lepiej odżywione. Następnym razem inny pomysł, jak już byście chcieli bardzo wycofywać na cito pierzgę z ula w ciemnych ramkach. Miłego!